Szanowni, serdecznie pozdrawiam, z tej strony Paweł Cwynar. Chciałem Wam zaprezentować najnowszą moją książkę. Jest to kryminał. Książka jest oparta na faktach. Z racji tego, że byłem człowiekiem, który ponad piętnaście lat swojego życia, łącznie ponad dwadzieścia lat swojego życia był po drugiej stronie, po tej złej stronie, dlatego poznałem wiele bardzo ciekawych, mocnych historii. Oto jest jedna z nich. Gorąco zachęcam do zainteresowania tą książką, tą książką i będę bardzo wdzięczny za recenzję. Pozdrawiam serdecznie. Książka jest wydana w wydawnictwie Esprit, które również pozdrawiam i dziękuję za owocną współpracę.